To może być najlepszy dowód na to, jak proroctwa mogą wpłynąć na twoje życie. Proroctwo to wiadomość, którą wierzymy, że pochodzi bezpośrednio od Boga, przekazana przez człowieka, zazwyczaj przez proroka. W Biblii proroctwa nie są tylko zwykłymi przewidywaniami. To boskie wglądy, które mają nas prowadzić, ostrzegać przed konsekwencjami naszych działań i dawać nadzieję. To prawdziwe wskazówki przekazywane z pokolenia na pokolenie, mające ogromne znaczenie dla każdego z nas. Henoch według Biblii był tak prawym człowiekiem, że został wzięty do nieba bez doświadczania końca życia na ziemi. Jego spuścizna to księga Henocha, pełna niezwykłych przygód w niebiańskich krainach i spotkań z aniołami oraz mrocznymi siłami. Choć dla wielu ta księga jest zbyt tajemnicza i skomplikowana, by znaleźć miejsce w kanonie większości tradycji chrześcijańskich i żydowskich, ma ona kluczowe znaczenie w dwóch głównych kościołach – etiopskim oraz erytrejskim. W tych wspólnotach księga Henocha jest uznawana za kanoniczną, co podkreśla jej ważność w tych tradycjach chrześcijańskich. Henoch w swoich niebiańskich wizjach ujrzał przyszłość, w której ogromna powódź miała pokryć całą ziemię. Nie była to jednak zwykła powódź, lecz boska interwencja mająca na celu reset stworzenia, które zboczyło z właściwej drogi. Henoch widział, jak ludzkość pogrąża się w moralnym upadku, co było podyktowane wpływem upadłych aniołów i nefilim, których gwałtowne i zepsute zachowania rozsiewały chaos i zniszczenie. Woda miała nie tylko niszczyć, ale przede wszystkim oczyszczać i odnawiać. Proroctwo Wielkiego Potopu ma znaczenie nie tylko dlatego, że przewidziało jedno z największych biblijnych wydarzeń, ale również dlatego, że podkreśla motywy sądu i odkupienia. Dla Henocha potop był manifestacją boskiej sprawiedliwości, karzącej niegodziwych, ratującej prawych, a wśród nich Noego i jego rodzinę i ostatecznie odnawiającej ziemię. Wielki Potop pozostaje więc świadectwem mocy proroctwa w księdze Henocha, łącząc apokaliptyczne wizje Henocha z szerszą biblijną narracją oraz podkreślając głęboką zależność między wolą Bożą a światem naturalnym. W księdze Henocha znajdziemy proroctwa opisujące wzloty i upadki wielkich imperiów, od egipskiego po rzymskie, co pokazuje, jak historii ludzkości towarzyszą powtarzające się cykle dominacji i deklinacji. W swoich wizjach Henoch dostrzegał przyszłość w szerokich pociągnięciach, gdzie imperia wyłaniały się, jaśniejąc mocą i chwałą, by ostatecznie pogrążyć się w cieniach i ruinie. Te wizje obejmowały nie tylko ziemskie królestwa i ich władcy, ale także duchowe siły, które miały wpływ na ich rządy i ostateczny upadek.
Te proroctwa w szczególności podkreślają, że wszystkie ziemskie moce są przemijające i podlegają boskiemu osądowi. Każde imperium, niezależnie od swojej potęgi czy bogactwa, było przedstawiane jako podatne i ostatecznie odpowiedzialne przed wyższymi boskimi prawami. To służy jako ostrzeżenie dla tych na władzy, że ich czas na szczycie jest ograniczony, a ich działania mają konsekwencje. Dodatkowo te wizje oferują szersze, uniwersalne przesłanie o nieuchronności zmian i cyklach życia. Tak jak imperia wzrastają i upadają, tak też okresy w historii ludzkości są zaznaczone przez wzrost i upadek, uczenie się i zapominanie. Proroctwa Henocha przypominają nam, że w każdym zakończeniu jest nowy początek, a w każdym upadku lekcja do nauczenia. Wśród licznych proroczych wizji Henocha jedna z najbardziej znaczących to przepowiednia nadejścia Mesjasza. Ta postać, przewidziana przez Henocha, miała przynieść nadzieję, odnowę i zbawienie światu pogrążonemu w ciemnościach i rozpaczy. Mesjasz, obdarzony boskimi cechami i autorytetem do sądu, miał nie tylko oczyścić ludzkość, ale również upadłe anioły, które przyczyniły się do zepsucia świata. Jego pojawienie miało zwiastować nową erę, charakteryzującą się pokojem, sprawiedliwością i prawością. W chrześcijaństwie ta proroctwo jest widziane jako spełnione w osobie Jezusa Chrystusa, który jest uznawany za Mesjasza i sędziego. Przyjście Jezusa, opisane w Nowym Testamencie, echouje te motywy widoczne w wizjach Henocha. Jako Zbawca Jezus stał się kluczową postacią w planie Bożym, prowadząc wiernych z ciemności i oferując im zbawienie oraz szansę na udział w odnowionym stworzeniu wolnym od cierpienia i zła. Proroctwo o Mesjaszu w tekstach Henocha jest nasycone symboliką i niesie ze sobą znaczące teologiczne przesłanie, odzwierciedlając głębokie pragnienie sprawiedliwości i wybawienia w świecie przytłoczonym przemocą i grzechem. Symbolizuje ono ostateczne spełnienie boskich obietnic nie tylko jako wybawiciela, ale jako restauratora świata do jego pierwotnego stanu harmonii i boskiego porządku. Henoch w swoich wizjach miał okazję ujrzeć dzień sądu ostatecznego, kiedy to zarówno ludzie, jak i anioły, zwłaszcza ci buntowniczy strażnicy, zostaną postawieni przed Bożym Trybunałem. W tej wizji zobaczył wielkie zgromadzenie, na którym sprawiedliwość była wymierzana bezstronnie i absolutnie, mając na celu przywrócenie zakłóconego porządku i oczyszczenie stworzenia ze wszelkich zanieczyszczeń.
Osąd nad aniołami był szczególnie surowy, co odzwierciedla ich większą wiedzę i odpowiedzialność. Ci upadli byli, którzy kiedyś zajmowali zaszczytne miejsca w niebiańskich sferach, są karani za swoje wykroczenia przeciwko boskim nakazom, zwłaszcza za swoje role w wprowadzaniu ludzkości w błąd. Ich sąd jest ostrzeżeniem o konsekwencjach nadużywania boskiej mocy i autorytetu. Dla ludzi sąd opiera się na ich moralnych wyborach i integralności życia. Wizja Henocha podkreśla powtarzający się motyw w wielu tekstach religijnych, że życie ziemskie to próba, a działania oraz decyzje każdego człowieka są rejestrowane na ostateczne rozliczenie. Ta część proroctwa pełni zarówno funkcję ostrzeżenia, jak i przewodnika, zachęcając do przestrzegania boskich praw i prawości. Ostateczny sąd, choć jeszcze niespełniony, obiecuje odnowienie i oczyszczenie, przygotowując grunt pod nową erę pokoju i sprawiedliwości, jak przewidziano w innych wizjach Henocha. To podwójne motywy sądu i odnowienia głęboko rezonują z ludzkimi pragnieniami sprawiedliwości i odkupienia, czyniąc wizję sądu Henocha nie tylko o restrykcyjne, ale również transformatywne. Mają na celu edukować i kształtować moralny i duchowy charakter wiernych, zapewniając zrozumienie wagi naszych działań w boskiej skali. Proroctwo Henocha o objawieniu ukrytej wiedzy jest jednym z najbardziej intrygujących aspektów jego tekstów. Henoch przewidział, że głęboko ukryte prawdy i boska mądrość zostaną kiedyś ujawnione tym, którzy są praworządni i wierni. Ta wizja obejmuje moment, gdy tajemnice wszechświata, które były skrywane, zostaną odkryte przed sprawiedliwymi. Ta objawiona wiedza ma ogromny wpływ na zrozumienie boskich zamiarów i pomaga ludziom żyć w zgodzie z boskimi prawami. Nie chodzi tutaj tylko o ciekawość czy poszerzanie horyzontów intelektualnych. To głębsze połączenie między człowiekiem a boskością, które pozwala na życie bardziej zgodne z kosmicznymi celami. Henoch mówił, że ta wiedza obejmuje zrozumienie natury życia i końca, struktury wszechświata, duchowych korzeni zła oraz dróg do boskiej łaski. Objawienia te są nagrodą dla tych, którzy utrzymali swoją integralność i oddanie mimo prób i pokus. To potwierdzenie ich szczególnego miejsca w boskim planie. W ten sposób motyw objawionej wiedzy podkreśla, że prawda boska nie jest statyczna ani w pełni ujawniona od razu, ale jest stopniowo odkrywana tym, którzy przez swoje postępowanie i wiarę zasługują na to. Daje to wiernym zapewnienie, że ich dążenie do prawości oraz wysiłki na rzecz zrozumienia woli Bożej nie są na próżno. Ta wiedza wzmacnia ich, zwiększając ich zdolność do prowadzenia życia zgodnego z boskimi zasadami i działania jako źródła światła i mądrości w świecie, często owianym moralną niejasnością.
Henoch w swoich proroczych wizjach przedstawił obraz ostatecznego zmartwychwstania, kiedy to wierni, którzy przestrzegali boskich przykazań i żyli w prawości, zostaną wskrzeszeni do życia wiecznego. Ta wizja transcenduje typowe ludzkie obawy związane z końcem życia, oferując perspektywę, która postrzega go nie jako koniec, ale jako przemianę w nową, wieczną egzystencję. W tej odnowionej rzeczywistości osoby zmartwychwstałe nie tylko wracają do życia, jakie znały na ziemi, ale są podniesione do wyższego stanu bytu, wolnego od bólu, cierpienia i zepsucia. To życie charakteryzuje nieprzerwana wspólnota z Jezusem w rzeczywistości, gdzie ideały prawdy, miłości i pokoju są w pełni urzeczywistnione. Wizja ostatecznego zmartwychwstania ma kluczowe znaczenie dla moralnego i duchowego życia wiernych. Podkreśla, że ich wybory i działania mają wieczne znaczenie, zachęcając do życia zgodnie z miłością Chrystusa. Dla wierzących ta proroctwo nie jest tylko doktrynalnym elementem, to transformatywna obietnica, która kształtuje ich postrzeganie życia, końca i relacji z boskością. Zmartwychwstanie w kontekście Henochowej proroctwa dostarcza zarówno pocieszenia, jak i wyzwania, zapewniając o chwalebnej przyszłości, jednocześnie wzywając do życia godnego tej wiecznej destynacji. Dziękuję za poświęcenie czasu na dzisiejszy odcinek, w którym przyjrzeliśmy się głębokim i znaczącym proroctwom Henocha. Od proroctwa Wielkiego Potopu przez wzloty i upadki wielkich imperiów, aż po zapowiedź nadejścia Mesjasza i ostatecznego sądu. Omówiliśmy również, jak objawienie ukrytej wiedzy i obietnica ostatecznego zmartwychwstania wpływają na nasze życie moralne i duchowe. Jeśli ten odcinek zainspirował Cię do dalszego zgłębiania tajemnic i proroctw zawartych w Biblii i innych świętych tekstach, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Jeżeli czujesz, że nasza praca ma wartość i chcesz nas wesprzeć, rozważ wsparcie finansowe poprzez link w opisie poniżej. Każda forma wsparcia pomoże nam kontynuować naszą misję dostarczania wartościowych treści. Nie zapomnij również zostawić łapki w górę, jeśli film był dla Ciebie wartościowy i podziel się nim z innymi, którzy mogą szukać podobnych odpowiedzi. Do zobaczenia w następnym odcinku.